Cukiereczek to kolorowy kotek, mieszkający ze swoją panią bardzo wysoko, bo na dziesiątym piętrze w dużym bloku. Cukiereczek to dziewczynka, ma różowy kwiatek przy uchu i różowe pazurki i nie jest zwykłym kotkiem. Jest kotem bardzo kolorowym, bo często biega po tęczy. Nie przeszkadza jej w tym nawet to, że ma jedną nóżkę troszkę dłuższą. Lubi kwiatki i motylki, ale najbardziej na świecie lubi lody malinowo-truskawkowe. No może jeszcze trochę waniliowe. Cukiereczek lubi rozmawiać ze swoimi przyjaciółmi, złotą rybką Malinką i myszką Truskaweczką. Cukiereczek lubi też bardzo czytać książki. Codziennie wieczorem czyta ze swoją panią różne historie. Kotek ma jeszcze jedną moc. Jest superkotem. W czasie, gdy na świecie królował brzydki koronawirus i nie było przedszkola ani placu zabaw, Cukiereczek nocami, kiedy jego pani już spała, wymykał się przez uchylone okno i leciał na swojej superpelerynie do wszystkich dzieci, które były smutne. Czytał im bajki i sprowadzał miłe, kolorowe sny. Dzieci bardzo lubią superkota Cukiereczka. Cukiereczek jako superkot pomaga także strażakom. Ostatnio w niedzielę, gdy była duża burza i grzmoty i był pożar, pomógł uratować dzieci z ognia. Wszedł po drabinie i na swojej superpelerynie zniósł je na ziemię.